Cześć, siemanko, witajcie. Dzisiaj przegląd jakiejś modyfikacji. A jak się nazywa ta modyfikacja? Zanim wam powiem, to zostawcie teraz łapkę w górę i subskrypcję, a jeżeli nie, to dalej, to dalej po prostu nie ogląda, to dalej po prostu ja nie puszczam tego. Także proszę zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję w tym momencie, a ja już wam mówię, to jest Villagers and Monsters wersja jeden piętnaście, możecie sobie zainstalować, link jest w opisie. Ale teraz wam pokażę mojego ulubionego moba z tej modyfikacji. Znaczy nie. Pierwszy mob, jakiego chcę pokazać, to goryl. Ta modyfikacja dodaje goryle i to wszystko. Żartuję. Nie, taka modyfikacja nie dodaje tylko goryli, ale goryl to fajny mob, który on dodaje. I tak, bardziej mi się podoba ten troll. A ten troll jest popsuty, bo jest spawnerem endermitów chodzący. No i jego się nie da pokonać, więc on jest dziwny. A teraz diamentowy guardian. Ty nie jesteś guardianem, tylko świnią. Są małe? Nie ma małych. Niedobra świnia. Miałeś być guardianem! Ale nie jesteś! Dobra, co teraz sobie weźmiemy? Weźmiemy sobie Ice Ghast. To nie jest Ice Ghast, tylko świnia księżycowa. A swoją drogą ładna świnia. A co to? Kruk. Kruczek. Czemu one tak wolno latają i nie mają żadnej animacji? Nuby chyba są. Pokaż, że masz jakąś animację, dobra? Proszę cię, bo ten goryl cię zaraz zje. Zostaw łapkę w górę, proszę. I zostaw łapkę w górę, dobra? I subskrypcję, bo subskrypcja jest ważniejsza. Co to jest? Kozocentaur! <laughs> Dziwak. Siema. Ale ty jesteś dziwny, wiesz? Ty jesteś dziwny. Tak samo jak dziwny jest on. Chciałbym, żeby Ender Dragon był takich rozmiarów. Wieśniacy! Strzeżcie się smoka, który do wioski nadlatuje. Strzeżcie się! Strzeżcie się go! Ej.
Czekajcie. Dobra. A ty, wieśniak, ty jesteś wikingiem wieśniakowym. I ty jesteś z tego co wiem bardzo waleczny. Czy ty pokonasz tego centaura? Nie! To tak, pokonasz tego centaura. Kto wygra? Centaur czy wieśniak? Ten jest duży smok. Patrzcie na niego. No fajny. Napiszę do Mojangu, żeby Ender Dragon był takich rozmiarów. Może nie takich kolorów, ale te rozmiary są jak najbardziej fajne. Co jeszcze jest? Jakiś water coś? Co ty jesteś? Chyba jakieś wodne silverfishe. Silverfish to pasuje do wodnego, jakby fish, ryba. Srebrna ryba. Może silverfishy. Ej, czy to mnie zabije na survivalu? Dobra, zabije mnie. Fajnie zabiło mnie. Game mode. Creative. I sobie wybieramy kolejnego mobka. A kolejny mobek to będzie jakiś dziwak. Bizon. To jest chyba duch bizon. Ej. Gast jakiś chyba. Znaczy nie gasta. Ale jakiś duszek. A ty kto to jesteś? To chyba jakiś wojownik zombiak. Śmieszny. Mocny jesteś. Ale dziwny. Nie palisz się w dzień. Co jest, zau- to jest zauważalne? A ty? O, ty jesteś fajny. Jest jeszcze ktoś fajny? A ty? Ty jesteś taki Gandalf trochę. Gandalf w stroju świętego Mi... Ej, normalnie, czy on wszystkich będzie atakować? Nie wiem. Ice Gas. Mały, ale fajny gaz. Taki rozmiaru, no nie wiem, gracza, może nawet mniejszy. Co to?
Jakiś cyklop gast. Ty chyba jak jakiś cyklop jesteś. A kolejny mob to kamienna świnka. I nawet małe mają. Bo to jest zwykła świnia ze zmienioną teksturą, prawda? Kolejny mobek to Zeus, który prezentuje się tak. Aha. Mocny jesteś, ale teraz zrobimy mnóstwo wikingów kontra jeden Zeus. Kto wygra? Możecie obstawiać w komentarzach, ale tyle. No dobra, rozegrała się wielka bitwa. Kto wygra tę bitwę? Słuchajcie. Ale wielka bitwa. Dobra, kto wygra? Kto to wygra? Kto to wygra? Jak myślicie? Zeus czy Wikingowie? Zeus czy Wikingowie? Ej, jak ty to robisz? Dziwny jesteś. Gandalfie? Gandalf się zamienił w latający ogień? Dziwne. No, jak wiking wyleciał w powietrze? Jak się tam masz? No, myślę, że fajnie. Mam nadzieję, że fajnie. Link jest w opisie, a ty to kim jesteś niby? Mors ciebie, to ja lubię. Ty jesteś fajny i duży. Midas? Król Midas. Słuchajcie, on jest zrobiony z ognia. Znaczy nie z ognia, tylko ze złota. Czy on się pali? Nie, on jest ognioodporny. Ile Midasów? Nie wiem. To jest jakaś katastrofa chyba. A ty to kim jesteś? O nie, ty to jesteś chyba jakimś z Egiptu starożytnego gościem, co? Chyba tak. Ty chyba jesteś ze starożytnego Egiptu, a ty? Ty jesteś dziwny. Ty jak ork wyglądasz. Kolejny mob to zielony kurczak. I ten zielony kurczak, nie wiem czy zauważyliście, charakteryzuje się tym, że umie latać. I czemu to się rozgrywa normalnie wojna o pierścień?
Wow, ile dostałem tych wikingowych, słuchajcie. Wiking, jesteś, jesteś chyba świętym Mikołajem normalnie, że rozdajesz takie fajne prezenty. Z nimi to normalnie możesz... Ej, czekaj. Czy to pokona Midasa? Nie, dla Midasa nie jest niczym. A Slajma? Slajma na jednego hita zabije. A dużego slajma? Nie. To jest fajna broń bardzo. Morsiuś, słodki, szczęśliwy. Uciekasz przed Midasami, które się tu po prostu panoszą, więc jesteś dziwny. Kolejny mobek to... To jego już pokazywałem, ale jeszcze istnieje jeden fajny bardzo troll. Ale pierwszy zobaczmy hipopotama. Nie, ty nie jesteś agresywny, bo wiem. Ty jesteś fajny. A teraz Montanium Troll. What? To jest boss. Wydaje takie same dźwięki jak Devastator, ale dziwię się, że nie ma linii. On to chyba nawet od Midasa jest silniejszy. Co zrobi taki Midas? Zamieni mnie w, w bloki złota? Dobra, sprawdzę, co mi zrobi Midas. O nie! Zabije mnie na hita. Hipuś. I co mi... Co to było? Złoto mnie zamienił normalnie. Naprawdę dziwak. A teraz zrobimy jeszcze lepszą rzecz. A mianowicie zrespimy krowę. Krowę o nazwie Bizon. A co to? Lodowy człowiek. Dziwny jesteś? Ty jesteś dziwny. Bardzo dziwny. Kolejny mobuś to jest oczywiście, że imp. Co to jest imp? Zniknął. Tak.
Ty miałaś być ze szlajma, te świnie mnie już naprawdę denerwują. Spadaj! Ty miała być, być ze slajma, a nie z diamentu! Nie lubię cię, świnio, nieładna jesteś, brzydka i zła. Co tu jeszcze fajnego jest? Tukan. A teraz zrobimy największą, najgorszą rzecz, jaka tylko jest możliwa w Minecrafcie, czyli morze smoków silniejszych niż Ender Dragon. O tak. Co zrobiliśmy ze smoków? I to jakiś pająk jest w labiryncie. Siema, pająku. No, a ja już bym się w towarzystwie tych smoków z wami żegnał. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo jeżeli nie, to, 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 to te smoki mnie zjedzą. I was też może. Wpadajcie na moją grupę na Discordzie, tam jest fajnie też. A ja już bym się z wami żegnał. Do widzenia, do widzenia i pa, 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 cześć. Ja już to mówiłem, ale link do modyfikacji jest w opisie. Pa, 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 do widzenia.